Czy ja przejadę przez to? O! O, to była karma za te wpierdolenie się przed maskę. Gdzie na tym czerwonym, a co? Taksiarzu. Bo nie mam co robić, tylko badany podpierdalać ludziom. Urban Coffee. Dobra, mamy pierwsze zamówienie. Jeździłem tak siedemnaście minut bez niczego. Dzisiaj mamy Glovo. Wow, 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 co się tam dzieje? Ja sobie jadę pod prąd teraz w ogóle. Też jestem dobry. Więc zostało nam już pięć dni do Wigilii. No i w sumie możemy już tak zobaczyć, czy ludzie zamawiają coś przed świętami, czy jednak bardziej oszczędzają te pieniądze. Jeżeli jesteście tego ciekaw, czy jak to wygląda, no to zapraszam. Jeszcze myślę, że zrobimy sobie film, w którym sprawdzimy, co ludzie zamawiają sobie w Wigilię. Bo w Wigilię można jeździć. Nie na wszystkich aplikacjach, ale można. Wolt mega się uśmieszył, bo przeczytałem, jakie on tam bonusy daje, więc jest to całe, kurde, sto złotych bonusu więcej. Za dwadzieścia dostaw chyba, to jest, to na co dzień inne aplikacje dają więcej, a oni w nowy rok takie gówno, nie? Więc elegancko. A ja w ogóle źle pojechałem. Możecie napisać w komentarzu, czy wy zamawiacie przed świętami jedzenie albo w święta. Ale pachnie już jakimiś tymi obiadami. Ktoś tam coś robi już. Ogólnie rok temu realizowałem filmy z Wigilii i z Sylwestra i z Nowego Roku. W tym roku nie wiem, co zrobić. Tak naprawdę nie wiem, czy jeździć, czy... Myślę, że w Nowy Rok sobie live'a po prostu zrobimy. Tak dla odmiany. A, trzy minuty jeszcze. The order is ready. To jednak nie trzy minuty. Dzień dobry. Yy, dziewięć siedem jeden zamówienia. Dobra. O, dziękuję. Kurde, bardzo dużo z tego budynku ludzi zamawia jedzenie. Już będziemy tam nie wiem który raz. Ten nowo wybudowany obok Bonarki. No ale dobra, podjedziemy tam, dostarczymy to i może nam coś wpadnie. Myślę, jakby tu przyjechać. I myślę, że zrobimy tak jak ostatnio, czyli tym świetnym wypaso- wypasionym skrótem. Będzie tam chyba mega błoto. No ale cóż, zaryzykujemy, bo bez takich rzeczy nie ma kontentu. Ożeż ty kurde, co tu się stanęło? Chłop się zagapił. Tak szczerze mówiąc, jak się tu przeprowadziłem, to myślałem, że będzie większa różnorodność tych zamówień na różne adresy, że sobie pozwiedzamy trochę, a tutaj proszę, cały czas do tego samego budynku. Się niecierpliwią, kurwa, ci ludzie, nie? I co by mu się stało, gdyby zaczekał pięć sekund dłużej, nie? Żeby sobie facet skręcił na spokojnie. Wieziemy serniczki z puddingiem pistacjowym i wiśniami. Ciekawe, ile ktoś za coś takiego musi zapłacić z dostawą. Ktoś mi gdzieś pisał w komentarzu, że tam bym przejechał normalnie, niby. Nie wiem, jedziemy szukać tego przejazdu? Chce mi się wierzyć, żeby to było jakieś przejście gdzieś. No, jeszcze pociąg i tak i tak jedzie, byśmy nie przejechali. To trzeba tamtędy przejechać.
No nie, no nie, jak tu przejść, kurwa, nie ma jak. Co mi ktoś tutaj za głupoty gadał? Co nie? No nie ma kurwa. No. Nie, no to trzeba tamtędy, co ja myślałem. Ktoś mnie w balona zrobił. No dobra, i tak i tak byśmy w sumie nie przejechali, no bo jest przejazd zamknięty. A tak to sobie obadaliśmy chociaż teren. Chyba że ta osoba znowu będzie oglądać, no to proszę mi wytłumaczyć, co zrobiłem źle i gdzie pojechałem źle. <laughs> Ale grzecznie czekają. Uff, niemożliwe. Niemożliwe. No. Ale czysto. No nie no, aż takiego błota to ja się tutaj nie spodziewałem. Czy ja przejadę przez to? No, mało brakowało. Już mam całe spodnie brudne. Akurat jak sobie w dżinsach wyszedłem, nie? <laughs> Kurde, ale te, te serniczki mają przygodę. Jezu, ile piesków. Ile takich samych piesków. Ale jaja. No, wyśmienicie wyglądam. Co zjadłeś? Ciekawe, jak ta torba wygląda. Eh, nie ma tragedii. Nie ma tragedii. Dobra, myślałem, że będzie gorzej. Dobry, proszę bardzo. Dziękuję, do widzenia. W ogóle ja wam o tym... Jak ja mówię, to ty jesteś cicho, tak? W opisie macie linki do rejestracji do pracy. Polecam wam Evelstara do zarejestrowania się, a jeżeli zarejestrujecie się z mojego linku polecającego, to dostaniecie jakiegoś tam pieniążka, stówę, dwie albo cztery, w zależności od pojazdu, jeżeli wykonacie tam określoną ilość zamówień. No i warunki takie, jakie widzicie. Ja wam screena po prostu wstawię. A lód jeszcze się utrzymuje na tym stanie. O, to sobie zobaczymy. O, ale już się roztapia. Niech zgadnę, odjedziemy stąd, to wpadnie zamówienie z Bonarki, prawda? jedenaście złotych na godzinę, to jest, to jest kurde wynik. O, jakie ładne Audi R S. Tu jest przejście jakieś? O, dobra, mamy pod skalę. Jest trzeba zaczekać. Są w ogóle jeszcze challenge na tym Glovo. Za dwadzieścia trzy zamówienia jest sto trzydzieści złotych, nie? I to jest właśnie to, o czym mówiłem wcześniej, że Wolt płaci mniej za dwadzieścia <laughs> zamówień w nowy rok niż Glovo normalnie, nie? Więc Wolta już skreślamy z aplikacji, trzeba włączać w nowy rok.
Wiesz, że mnie kiedyś na czołówkę dałeś na filmie.
Gdzie? Kiedy? Na którym?
Na, na Alei Pokoju, jak mnie prawie rozjechał, cześć, to.
Aha, aha, tamten. Na przejeździe rowerowym, co gość skręcał.
Tak, tak, tak.
Ja pierdolę, patrz co za kurwa idiota jebany, to się kurwa jebnij. Faktycznie. No i po prostu jestem ciekaw, no bo jedno zamówienie się takie zdarzyło, ale jakoś nie chce mi się wierzyć, że jedno, jedyne takie było, nie?
Mnie na przykład przez cztery dni się upominałem po kilka razy na support, żeby mi bonus wypłacili za dwadzieścia cztery dostawy.
Aha, no to <laughs> super.
Tam było bonusu sześć dych i kurwa się bujałem cztery albo pięć dni.
osiem dwa trzy. Dobra, można jechać w końcu, jedenasta cztery. Kurde, mogę zobaczyć? Bo nie mam co, co robić, tylko badany podpierdalać ludziom. Chciałem cię przepuścić, ale nie, to nie. A tu dalej pachnie. Tym żarciem, nie? Skąd to kurde? Wszyscy w lewo? Dobra. Elegancko. No więc dzisiaj nie będzie to film z cyklu, że fajny zarobek. Niestety zdarza się i tak. Tylko całe szczęście są częściej te lepsze dni niż te gorsze. Dobra, jesteśmy na miejscu. Ten alarm działa? Działa jak należy. Nasze mieszkanie jest na piętrze trzecim. Dzień dobry. Proszę bardzo. O, proszę. No i za dwadzieścia trzy złote osiem przecinek trzy kilometra, to dalej jest chyba trochę tak kiepsko. No, damy radę. Burgerki. Dobra, no i już, już robi się lepiej. Hybryda. U F O. Corner Burger, to trzeba tutaj w lewo. Szybciej. No i gdzie na tym czerwonym, a co? Taksiarzu. No, pięć minut, dobra, no to dobra, już mamy niby. Możemy iść za...
Dziękuję ci bardzo.
Dobra, dziękuję również. Do widzenia. Au. Puszczaj. W filmie, gdzie powiedziałem, że zamówiłem samochód Corollę w kombi, to pojawiło się dużo komentarzy, które sugerowały, że ja ten samochód będę używał do wożenia ludzi na taksi bądź do delivery. No nie, w żadnym wypadku. Nie pojechało mnie aż tak, żeby brać nowy samochód z salonu i jeździć nim na taksówce. Delivery sporadycznie może i tak, bo to jest hybryda, no to w mieście to jakoś się tam powinno opłacić. Co oczywiście sobie, mam nadzieję, sprawdzimy niejednokrotnie. Ale do, do czego dążę? Chodzi mi o to, że ja ten samochód wziąłem głównie pod y, Swoją działalność, a także do celów prywatnych, tak? Bo no, na, na tym polega jednak leasing. No ale dobra, ja nie o tym. Chodzi mi o to, że ludzie mi sugerowali, że po chuj ci taki wielki samochód, nie? Że sedan by w zupełności wystarczył. No nie. Przypominam, że mam aktualnie pięć zwierzaków na chacie. To jest jedna rzecz. Jakbym chciał gdzieś pojechać właśnie na przykład na święta czy coś, no to można byłoby je zabrać i wszystkie się pomieszczą w tym samochodzie czy co. Druga rzecz, wziąłem to właśnie głównie do działalności w takim względzie, że chcieliście delivery z różnych miejsc i tak dalej, a samochód mi umożliwi po prostu przede wszystkim komfortowe przemieszczanie się między tymi miastami bądź nie wiem, może państwami kiedyś, bo jeżdżenie P K P z rowerami jest mega niekomfortowe nawet za taką małą cenę. Ja już wolę dopłacić pięćdziesiąt złotych i mieć o wiele większy komfort tego podróżowania, aniżeli po prostu się męczyć w tych pociągach, nie? No i no ogólnie kombi mi się też po prostu bardziej podobają. Jezu, ile elek? Raz, dwa, trzy, cztery. Jedna za drugą. I to jeszcze różne firmy. <laughs> Cztery elki, cztery różne. Czy to jest ta klatka, czy inna? Huh? Jak ósme, jak to jest siedem pięter tylko. Czy to jest ten budynek? No tak, no ten. <laughs> Jezu, co to za krzak. Dobry, proszę bardzo. Dziękuję, do widzenia. Dobra, lecimy. W ogóle tak myślałem, żeby dzisiaj może hulajnogę wyciągnąć, ale zapomniałem, że ona naładowana nie jest. Tu jest ta ścieżka, kurde, tak świeci, że nic nie widzę. W ogóle czy tylko ja tak mam, że jak jadę właśnie rowerem ze świszczącym łańcuchem, to mam wrażenie, że on się gorzej toczy i w ogóle ciężej jest go napędzić? No mi to pokazywało, że gdzieś tutaj. No tak, to jest ten budynek. Co jest grane? Gdzie tu się wchodzi? Dobra, idziemy szukać. Dobry?
Ogarnij, no zaraz się rozliczymy, dobra? Ale to weź się dwadzieścia dwa, tak?
Tak, zero i dwa grosze.
sto dwadzieścia.
Dobra, dzięki śliczne. Do widzenia. Dobra, mamy czterdzieści siedem złotych dwadzieścia siedem groszy zarobione w dwie godziny. <laughs> Co tu się dzieje? Jedzie, nie jedzie? Popatrz. Nie, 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 nie będę zainteresowany. Nie, nie, nie. Kurwa, weź raz kredyt, to będą wciskać cały czas. Przecież ja nie mam zdolności kredytowej, o co wam chodzi? <laughs> No tylko coś kupię w sklepie i od razu wleci pewnie. No.
Aplikacja Żabka?
Tak, i małą kawę z mlekiem. Mówiłem. No nie wiem, oni zawsze wiedzą kiedy, nie? Nie, to teraz to ja kawę piję i...
O, moje jest gotowe już. sześć trzy jeden. Na razie. Nie chcę mi się tym rowerem do środka wjeżdżać, więc zostawię go tu. No halo, no co jest?
Tak, słucham.
Dzień dobry, kurier Glovo z tej strony. Proszę pana, ja tutaj dzwonię domofonem, ale nikt się nie zgłasza.
Dobra, niech pan jeszcze raz.
Dobra, mamy to, dzięki. I teraz znajdź sobie odpowiednią klatkę. Byłoby fajnie, gdyby ludzie w takich budynkach pisali jednak, która to klatka, nie? Żeby tak nie łazić w tej we w te. No dobra, ustawmy, że może któraś z tych. No zobacz. To będzie tamto na wprost. Tam dalej jest jeszcze jedna klatka. Mam nadzieję, że nie trzeba tam przejść.
Wysoko, nie?
No, trochę. <laughs>
Odcineczek.
No, coś tam się nagrywa.
To dzisiaj chyba nieźle jeździ, nie?
Słucham?
Dzisiaj chyba nieźle się jeździ.
No, jest całkiem spoko pogoda, nie?
No, dzięki.
Proszę bardzo. Dzięki, miłego. Dzięki. Starbucks. Kurde. To P O V. Raz ubierzesz dżinsy, nie? Dobra, do Starbucksa grzejemy. Daleko nie mamy. No ale no fakt, przyjemnie się jeździ, to, to akurat fakt. No, tutaj ładna B M eczka na taksi, a potem taksówkarze pierdolą, że się nie opłaca jeździć, nie? <laughs> Kurwa. O, Straż Miejska, idealnie tak, żeby wpierdolić się pod zakaz na ich oczach. A tu jest Starbucks, za daleko bym pojechał. Excuse me. Thank you. Problem z tym budynkiem jest taki, że on ma dwa wejścia. Od Podgórskiej i od Wawrzyńca.
Siema Dexterowski.
Siemka. Siema. czterdzieści trzy na godzinę jeżdżą. Co tam czytasz, gościu? Kurde, niby jeżdżę z jakimiś zamówieniami po dziesięć złotych, ale fajnie mi się jeździ.
<laughs> No i zobaczcie, nie? Pojechaliśmy w tamtą stronę, stąd mieliśmy zamówienie i teraz przyjeżdżamy tutaj, gdzie mieliśmy z ringu zamówienie. Będę się śmiał, jak znowu wpadnie ten Corner Burger tutaj, jak to dostarczymy. No i dobra, spróbujmy tutaj od frontu po prostu podejść. No jak ja mam się tu dostać? Kurwa, nie działa. Dzwonię, nie wiem gdzie. Pewnie ochrona. I chyba musimy jechać naokoło. Nie, to nie ta klatka. Widzicie? I to jest ten budynek, od którego próbowałem wejść. No, ale będziemy mieli słaby wynik, nie? Znaczy ja będę miał, bo to... Gdzie to tu? No proszę bardzo. Dzięki, do widzenia. No ty k***o. Dobra, idę schodami, mam to w dupie. Kurwa, ruch tu jak w galerii handlowej jakiejś. Mhm. I patrzcie, corner. <laughs> Tak, Corner Burger, tak jak mówiłem wcześniej, żeby byłoby śmiesznie, gdyby wpadło stamtąd, no to jest śmiesznie. Tylko jeszcze śmieszniej jest dlatego, że musimy jechać dookoła. Widzicie? Tu. To tam jest Corner Burger. Za, za tą bramą.
Potrzebowalibyśmy z pięć minut.
Dobra, dobra, za spokojnie. Jeszcze jedna rzecz, bo pod ostatnim filmiem, gdzie mi telefon wypadł, żeście mówili, że dobrze, że nie kupiliście tego uchwytu, bo, bo byście mieli po telefonie. No tylko weźcie pod uwagę to, że ja go po prostu czasami położę tak, nie zacisnę go do końca. Zresztą teraz i tak, i tak ciężko wyjść. Naprawdę by musiał, musiał być, o, tak o, luzem włożony. No chociaż, o, coś takiego. I dlatego on wypadł.
Dzięki.
Dobra, dzięki. Aha, bo to jest jakieś duże zamówienie. A nie, trzy burgery, dobra. Okej, dobra. Dostawę mamy bliziutko na Augustiańską. To jest dosłownie po drugiej stronie ulicy Krakowskiej. Musimy tam do końca wyjechać, przejechać na drugą stronę i jesteśmy tak naprawdę. Znowu na jakiś balkon muszę wchodzić, to jest typowe dla tych zamówień w tych kamienicach. Często się wchodzi na jakieś balkony, jak w Tomb Raiderze. Do tych, co grali w Tomb Raidera, która to jest wasza ulubiona część. No niestety ja nie grałem na przykład w jedynkę, próbowałem ograć to na telefonie, ale bez pada to ciężko. Muszę sobie kupić takiego. Bo ja grałem tylko do, do piątej części, wszystko na Playu jedynce. I gdybym miał wybrać, to dwójka i czwórka były najlepsze, nie?
Jak tu się wchodzi? Dobra, tutaj mamy kod podany. Zgadnijcie po dźwięku, jak był bardzo prosty. Tylko gdzie tu się wchodzi na piętro? Tędy? Czy co to jest? O. Tam? Dobra, ja to po prostu zostawię. W ogóle jaka kamienica ten. Tego od zewnątrz nigdzie nie widać. O, ja akurat w stronę chaty mam zamówienie. Wow! No tego to się nie spodziewałem. Ale bez kitu, co to jest za... No tu monitor jakiś leży. No nie, no tego budynku tam z, z ulicy nie widać takiego. Coś dla urbeksiarzy. W sumie. Skręcimy sobie tutaj w lewo, spojrzymy na to jeszcze raz. A, okej. Widzicie, jak ta płachta działa? To była ta kamienica, tylko zobaczcie, jak ona jest zakryta, nie? O! Się zagapiłem. Ale ładnie zakamuflowane, nie? Kurde. W życiu bym nie pomyślał, że to to. To jest ta restauracja teraz, do której jedziemy. To jest ta, po której, z której żeśmy wyszli ostatnio. Bo dwadzieścia minut nam kazali czekać. Zobaczymy, czy coś się tutaj wydarzy innego. Dobry. pięćset czterdzieści Glovo. O panie. To tu na mnie. Dobra, jedziemy. Więc mi się tutaj już grafik kończy, trzynasta trzydzieści. Akurat skończę pracę o godzinie, do której mam grafik. Więc spoko. Muszę się zachowywać spokojnie, bo tam straż miejska stała, a nie powinienem tędy jechać. Więc tak dzisiaj gadałem o tym mandacie i zaraz się doigram. Było blisko. Było blisko. Kurwa mać. Ja ale... O nie! O nie! Tak tro trochę się spodziewałem, że mi to koło ucieknie na tym krawężniku, ale trochę tak myślałem, że może nie. To była karma za te wpierdolenie się przed maskę. Na tym osiedlu byłem chyba tylko dwa razy. Okej, jak tam dojechać? Dobra, tam jest płot. A tutaj... Ej, oni tutaj nad stawem mają mieszkanka. E, e, kozak. Aha, i tam pewnie by można było prze... Mm-hmm. Tylko teraz powiedzcie mi, jak się dostać tutaj do tego budynku. Tu jest jakaś bramka.
Ale czy ja chcę tą ramką wchodzić? Raczej nie. Ma ktoś kup jakiś pomysł, jak tu wejść? <laughs> O nie! Będę szukał wyjścia zaraz. Co to znaczy? Aha, dobra. Kurwa, to nie zamknięte. Dobry. Proszę bardzo. Dzięki, do widzenia. Zaraz wam powiem, jaki wynik, tylko muszę znaleźć wyjście stąd. trzy i pół godziny zarobiliśmy dziewięćdziesiąt osiem złotych. Słabo, słabo. No plus te trzy złote tipa, no to mamy sto jeden. Tutaj jest jakiś przejazd. Ja bym chciał zobaczyć, czy przejadę nim. O kurwa. Raczej nie. Ciekawe, jak bardzo głębokie to jest. Zawsze woda stoi. Nawet na zdjęciu jest. A to nie, to jednak nie, nie zawsze była tu ten. Tutaj jest jakaś laska, która zrobiła sobie zdjęcie i nie, nie ma stojącej wody. Ale z tego co widzę, to to jest raczej płytkie. Na tyle płytkie, że dałoby radę przejechać. Ale z tego co na mapach widzę, to nie wyjadę nigdzie z... No, widzicie? Jest normalnie przejezdne. Tylko nigdzie bym nie wyjechał, nie? Na peron bym wyjechał, tak? Na to wychodzi. Ta, bez kitu, na peron bym wyjechał. Ciekawa opcja, nie? Znaczy dla osób, które mieszkają w Krakowie, to pewnie nic zachwycającego. Dla mnie jako przyjezdno, przyjezdna osoba, która tutaj nie mieszka od urodzenia, to fajnie sobie znajdować takie spoty. To jest jak yy, zwiedzanie miasta w G T A. <laughs> I szukanie sekretnych paczuszek albo kurwa gołębi, nie? Ale jestem widzowie głupi. Ja pierdolę. Gdybym dołączył sobie do wyzwania, to bym za sześć zamówień miał dziewiętnaście złotych, a sześć zamówień to ja na pewno zrobiłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No, osiem zrobiłem nawet, to jeszcze bym... Ja, da, chuj, jadę do domu.